Podcast Inspiratorki Zmiany to inspirująca podróż składająca się z małych kroków, które prowadzą do wielkich zmian. Kim są inspiratorki zmiany? Jaką moc mają kobiece kręgi oraz jak zdobyć kompetencje i zawód przyszłości? O tym usłyszysz, dołączając do nas. Czas na nowy rozdział w Twoim życiu. Zaczynamy!
Witajcie w kolejnym odcinku podcastu Inspiratorki Zmiany. Dzisiejszy temat naszego odcinka to jak zbudować społeczność wokół swojej misji. Za nami już kilka odcinków. Jeśli zastanawiasz się jeszcze, czy rola inspiratorki to zawód dla ciebie, czy jesteś kobietą, która chce przewodzić, inspirować i tworzyć coś większego, to w tym odcinku na pewno znajdziesz kolejną porcję argumentów. Powiem Ci o krokach, które pomogą Ci zjednoczyć ludzi wokół Twojej wizji oraz o korzyściach płynących z takiej społeczności, zarówno dla Ciebie, jak i dla innych. Zastanówmy się, czemu w ogóle warto budować społeczność wokół swojej misji. Każda misja, idea czy projekt nabierają większej mocy, gdy są wspierane przez grupę ludzi, którzy dzielą podobne wartości. Społeczność daje możliwość wymiany doświadczeń, wspólnego rozwiązywania problemów i wzajemnego inspirowania się. W grupie tkwi siła, która potrafi wynieść Twoje działania na wyższy poziom i sprawić, że Twoja misja stanie się realną zmianą, nie tylko dla Ciebie, ale też dla najbliższego otoczenia. Twój cel jako inspiratorki zmiany nie polega jedynie na przekazywaniu swojej wizji, ale także na tworzeniu przestrzeni, w której inni mogą odnaleźć sens i wsparcie, w której inni również mogą działać. Budowanie społeczności to proces, który pomaga ludziom się połączyć, działać, wspierać i wspólnie wzrastać. No dobrze, ładna teoria, ale jak to zrobić w praktyce?
Przygotowałam, moim zdaniem oczywiście, kluczowe kroki, które warto wziąć pod uwagę na początek przy swoich działaniach. Pierwszym krokiem jest zdefiniowanie, co chcesz osiągnąć i dlaczego to jest ważne. Misja musi być autentyczna, wynikająca z Twojego serca i opierać się na Twoich wartościach. Zastanów się, co Cię pasjonuje i jakie zmiany chcesz wprowadzić w świecie. Gdy jasno określisz swoją misję, łatwiej będzie Ci przyciągnąć ludzi, którzy podzielają Twoje przekonania. Jak chcesz zbudować społeczność, musisz wiedzieć, do kogo kierujesz swoją misję. Jaka jest Twoja grupa docelowa? Zastanów się, kim są osoby, które mogą być zainteresowane Twoją wizją. Może to być konkretna grupa demograficzna, na przykład kobiety, młode matki, kobiety prowadzące biznesy, osoby o określonych zainteresowaniach. Im lepiej zrozumiesz potrzeby i pragnienia swoich potencjalnych członkiń społeczności, tym skuteczniej będziesz w stanie nawiązać z nimi kontakt. Kiedy już wiesz, do kogo kierujesz swoją misję, potrzebujesz stworzyć przestrzeń, w której ludzie mogą się ze sobą spotykać i komunikować. Czy to będzie przestrzeń offline, czy online? Może to będzie grupa na Facebooku, profil na Instagramie, a może strona internetowa, czy też fizyczne spotkania w Twoim mieście. Ważne, aby była to przestrzeń, w której członkowie społeczności mogą swobodnie dzielić się swoimi myślami, pytaniami, ale też doświadczeniami. Twoim zadaniem jako inspiratorki zmiany jest nie tylko inspirowanie, ale też angażowanie. Sama musisz być aktywna. To ty będziesz motorem napędowym tej grupy. Regularnie dziel się swoją wiedzą, przemyśleniami oraz działaniami, które wspierają Twoją misję. Organizuj warsztaty, webinary, dyskusje online lub spotkania w kręgach. Zadawaj pytania, które pobudzają refleksję i zachęcają do działania.
Pamiętaj, że społeczność rośnie, kiedy jej członkowie czują się zaangażowani i docenieni. Społeczność to nie tylko liczba ludzi, to przede wszystkim relacje. Jako inspiratorka zmiany budujesz zaufanie, a to oznacza bycie autentyczną, otwartą i gotową do słuchania innych. Pokaż, że naprawdę dbasz o swoje członkinie. Wspieraj je w własnych wyzwaniach i działaniach. Im większe zaufanie zbudujesz, tym silniejsza będzie Twoja społeczność. I na koniec zapraszaj do aktywności innych. Daj im odpowiedzialność. Kiedy ludzie mają możliwość aktywnego udziału i współtworzenia, czują się bardziej związani ze sobą, a jednocześnie z Twoją misją. Daj im przestrzeń, gdzie mogą dzielić się swoimi pomysłami, wprowadzać własne inicjatywy lub nawet prowadzić takie spotkania. Tworzenie społeczności to nie tylko nadawanie, ale także otwieranie przestrzeni na wkład innych osób. A kiedy już zbudujesz taką społeczność, zobaczysz, jak wiele korzyści da ona nie tylko tobie, ale wszystkim członkiniom. Docenisz wsparcie, wzajemne inspirowanie się. Zobaczysz, co daje poczucie przynależności. Jak społeczność dodaje siły i motywacji do działania w tych szczególnie ważnych momentach, gdy wyzwania mogą być trudne. Słyszałaś o efekcie śnieżnej kuli? Działa to tak, że każda osoba, która dołącza do Twojej społeczności, niesie ją dalej, niesie informacje, dociera do swoich własnych kręgów znajomych, rodziny czy współpracowników. A to pozwala Twojej misji rosnąć w siłę i mieć realny wpływ na szerszą społeczność. Dla Ciebie, inspiratorki zmiany, to rozwój osobisty, rozwój umiejętności przywódczych. Budowanie społeczności wokół swojej misji to jedna z najpiękniejszych i najpotężniejszych dróg, którą może podążać inspiratorka zmiany. To proces, który wymaga czasu, zaangażowania i otwartości, ale korzyści, które przynosi, są ogromne.
Pamiętaj, że każda wielka zmiana zaczyna się od małych kroków i że społeczność, którą stworzysz, może odmienić życie wielu osób, łącznie z Twoim. Czasem będą momenty, gdy będziesz czuć się zmęczona lub zniechęcona, ale właśnie wtedy Twoja społeczność będzie dla Ciebie wsparciem. To miejsce, gdzie Ty również znajdziesz siłę i motywację do dalszego działania. Nie musisz od razu mieć wielkiej społeczności. Nawet kilka zaangażowanych osób może stworzyć niezwykle wartościową grupę, która z czasem będzie rosnąć w siłę. Dziękuję, że byłyście dzisiaj ze mną. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, zachęcam do podzielenia się z innymi kobietami, które chcą inspirować i tworzyć zmiany. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.
Кузе канде кавам пыл авра, тугак мыят шылтем кумылемым.